Ale kapitalnie.
Witamy na drugim filmiku, ponieważ tą trasą wracamy i skręcamy tutaj,
Na wiadukt na Przecławski.
żeby na wiadukt i żeby zawrócić. Ustowo na prawo, Przecław, Warzymice zostają na lewo. Jak tu wjechać? Rądko mamy.
Słuchaj, ona na Oszony tam wychodzi. Jedziemy tamtędy, co?
Ale numer na Auchana, na Auchana.
Chodź na Oszony jedziemy.
No to jedź na Auchana.
Jedziemy na Oszony, na Ustowo jedziemy.
Ach, na Ustowo tutaj jest.
Tak, tak, tak.
A, na Ustowo.
I to ona przy Oszon wychodzi.
I aha. No mówisz?
Oczywiście, no.
To zaraz się o tym przekonamy, bo ja nie widzę jeszcze.
No na, na sto procent. Tam była w pole taka puszczona, ta
Ach, a to może być, że będą dwie trasy również do Auchan.
Oszona.
Czyli ta, którą jeździmy przez Dziwoklicz i ta nowa.
Ale to, to się w koło jeździ, to, to daleko jest.
To co? Ale tutaj nie masz yy, korków.
A to jest koło obrony, no. To chyba...
No koło, a co ci koło przeszkadza?
Albo w Ustowie wyjedziemy, nie wiem, wiesz?
U roweru albo u, u samochodzie. Zaraz u samochodu, zaraz zobaczymy.
Nie, w Ustowie wyjedziemy, wiesz, mi się wydaje.
Czekaj, bo ten jakieś alpejskie robi.
Wiesz, wiesz, jakie niespodzianki można tu mieć, zobacz.
No, to trzeba uważać na trasie. Gryfino z połem, a gdzież on towar wypakuje?
Nie, ona w Ustowie wychodzi, ta droga jednak. W Ustowie wsiądziemy.
Mhm.
Czyli jesteśmy w Malinach, no ale nie szkodzi.
No ale o to chodziło, żebyśmy trochę w Malinach byli, żebyśmy poznali tutaj teren. No bo co?
Chyba że zawrócimy, co, czy nie?
Nie spieszy się. Ustowo. Czyli tutaj niestety nie, nie sprawdziło się, że wyjeżdżamy na Auchan.
Na Oszą, nie, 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 sprawdziłem.
Dobra, to zawracamy. Tu jest znak stopu, bo tu ktoś dzisiaj widzę przygrzał komuś.
Tak? Bo tam przy Ustowo nie będziemy jechali, po co nam?
No.
Po co nam ta Ustowo potrzebna, nie?
Nie no, Ustowo jest też fajne,
Ale my jedziemy z powrotem na Warzymice, pojedziemy sobie.
bo my znamy Ustowo, ale jedziemy dalej na Warzymice. I tam w drugą stronę, nie?
Tak, tak.
Czyli nie ma drugiej drogi na Auchan.
Yy, wiesz co? Yy, nie, na razie nie ma, ale tam od Auchan jest yy, autostrada, gdzie w polu ona się będzie łączyła z tam.
Tak, tak, ona się by, ale to dopiero zrobią.
Dopiero zrobią, tak.
Zrobią dopiero. No, no rewelacja! O, i zamiast siedzieć, nudzić się w domu, trzeba wsiąść w samochód i poznawać swoje kąty w Szczecinie.
Tak jest.
Następny krok będą wały Chrobrego, tak?
A ty to wszystko na filmik nagrywasz?
Tak.
Ojej! Ja będę występował tam?
Pewnie, jako główny kierowca.
To chociaż ręce na kierownicy mi zrób, że to ja jestem.
No właśnie, ty jesteś głównym kierowcą.
O, to ja.
No ale trzymaj obie ręce na kierownicy. <laughs> I tak się... I tak się nie...
Nie stresuj.
Nie, że nie stresuj, ale i tak nie zostaniesz usprawiedliwiony, bo jutro do Berlina nie chcesz jechać.
O, dobra.
Po ostatnim Berlinie drugi Berlin to trochę za dużo.
Patrz, tu możemy sobie zjechać na dół, albo na Warzymicę jechać.
Czekaj. No.
Możemy zjechać na Hakena, albo, a my pojedziemy na Warzymicę, pojedziemy tam w dół.
Centrum handlowe.
Pojedziemy.
Aha, czyli tak, znowu rondko mamy. To jest to samo rondko, na które wjeżdżaliśmy.
I tu byśmy pojechali na, na rondo Hakena,
Na prawo na rondo Hakena.
a tu pojedziemy na, tu na Szczecin, a pojedziemy Berlin, Gdańsk, Gorzów.
A jedziemy tutaj na Warzymice.
Ty, gdzie, gdzie, gdzie tu nas wypierdzieliło, co?
Tu, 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 tu. Berlin, Gdańsk, Gorzów Wielkopolski to na prawo. A na Szczecin to tam miałeś.
Na Szczecin tam, tam.
Bo tutaj już jedziesz w stronę Niemiec. No to nic, to, to, to dobrze, że jest. O, Ustowo to tam nie i tam na prawo. Szczecin, tu piszę, widzisz? Czyli tutaj na dół. O.
Ale tu pętla, bo się pogubić można.
No nie, trzeba znaki obserwować. O, ale mega. I zjeżdżamy w dół.
I na Hakena jedziemy.
I jedziemy na rondo Hakena. <laughs> No powiem ci, że tutaj ta trasa to mieli co robić na tej trasie. Tutaj Kaczy Dołek za chwilę będziemy mijać. Tu może pokażę z tej strony. To jest ta trasa nowa.
Jeziorko tu jest, zobacz.
Jeziorko takie, no jeziorko taki Kaczy Dołek, ale bardzo sympatyczne. Przynajmniej łabędzie będą pływały. No już pływają.
Jedziemy. Zresztą jest tam, zobacz.
Ach, to jest o...
Decathlon, Decathlon po prawej.
Ach, to rzeczywiście jest. I Leroya mamy, i Auchana mamy, i jeszcze jakiego mamy?
Oszołoma.
Oszołoma nie mamy. No tutaj są wszystkie samochodowe firmy po lewej stronie. Jak ja będę sobie człowiek wymarzył. Jaki, jaki chcesz mieć samochód, to możesz sobie tu przyjechać. Hyundai'a kupić, Forda, Opla. A, szkoda gadać. Teraz tutaj.
Rondo Hakena.
Tak.